Siemano koniaro i koniarzu, dzisiaj jest specjalny odcinek, ponieważ dzisiaj robię sama Hobby Horse'a. Dokładnie stwierdziłam, że muszę spróbować zrobić swojego Hobby Horse'a. Robiłam kilka kiedyś cosplay różnych postaci i troszeczkę, no jestem na studiach artystycznych, więc powinnam umieć to zrobić. To jest mój pierwszy raz. Oczywiście pokażę wam wszystko, jak po kolei robię. Może wam się to przyda, bo ja korzystałam z różnych filmików, różnych poradników i na Discordzie również mi pisaliście, zapraszam na mojego Discorda, ale oczywiście zanim przejdziemy do robienia Hobby Horse'a, chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom. A tym razem są to
Ania, Klimiu oraz Franciska Telly Rodriguez. Jeśli chcesz mieć możliwość pojawienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Oraz dziękuję oczywiście moim wspierającym, którzy właśnie Wam się wyświetlają na ekranie. Jeśli Ty chcesz do nich dołączyć albo na przykład też dołączyć do mojego klubu, to na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do odcinka.
Dobra, więc przejdźmy teraz do rzeczy, które chcę Wam pokazać, które w dzisiejszym odcinku użyję, żebyście mieli też taką ściągę, jeśli chcecie ze mną też robić tego konia. Ja będę robić Izabelka, bo jeśli wiecie, to bardzo, bardzo mi się marzy Izabelek, taki prawdziwy koń. Więc dzisiaj spróbuję zrobić Izabelka i zaraz Wam pokażę wszystkie rzeczy po kolei, które mam do zrobienia właśnie tego Hobby Horse'a.
Do uszycia Hobby Horse'a będziemy potrzebować szablon na Hobby Horse. Macie wymiary, jakie ja zrobiłam, bo zrobiłam go samodzielnie. Flizelina, materiał, czyli futerko na Hobby Horse, włóczka, wypełnienie, igły oraz nici, nożyczki, twarde okładki z zeszytów, plastikowe bądź kartonowe, kijek do Hobby Horse, ołówek, linijka. Ja w tym przypadku użyłam takich oczek z straszydeł, proszę bardzo, mój konik będzie miał heterochromię, dlatego są dwa różne. Więc zaczęłam sobie od obrysowywania szablonu na flizelinie. Bardzo ważne jest to, że obrysowywałam na tej mechatej stronie, nie na tej klejącej z klejem. Oczywiście rysuję 4 szablony koników, ponieważ moja była taka dość cienka, więc stwierdziłam, że zrobię podwójną na każdą stronę.
Dobra, więc ja sobie zaznaczyłam jeszcze tutaj cięcia, gdzie ma być na pyszczek. O tu na przykład jak jest linia na pyszczku, to sobie zaznaczyłam tu, żebym wiedziała, gdzie się zaczyna linia cięcia pyszczka, chociaż ja to zrobię prawdopodobnie, jak już to będzie na tym... <laughs> Ja to prawdopodobnie zrobię, jak już to będzie na tym materiale, więc idę teraz to wycinać. Ja to rysowałam w ogóle na części flizeliny, gdzie nie ma kleju. Rysowałam to na tej bardziej takiej mechatej, nie na klejowej, bo wydaje mi się, żebym uszkodziła ten klej, dlatego tak zrobiłam. Także lecimy do cięcia teraz, moi drodzy.
Więc sobie wycinamy, trzeba uważać, żeby to właśnie dokładnie robić, bo flizelina taka cienka, zwłaszcza jak moja, jest bardzo delikatna. I uwaga, puf, mamy już wszystkie 4 części, moi drodzy. Teraz wycinam sobie grubość jakby konika, czyli ten pasek, który będzie przechodził przez całego Hobby Horse. Sprawdzam sobie najpierw, jaka długość w moim przypadku będzie najlepsza i tutaj miarką sobie zmierzyłam, że idealna długość to będzie 135 cm, Dla zapasu wzięłam sobie 140, czyli tak jak czytałam w poradnikach w sumie około, ale wolałam sama to sprawdzić. Więc sobie tutaj już zaznaczam 4,5 cm grubości tego paska zrobiłam, no a długość musi być 140, ja nie miałam takiej długiej flizeliny ani materiału, więc będę sobie je później zszywać razem. Tutaj mam taką wielką, jak widzicie, teczkę, właściwie podkładkę do rysunku i łatwiej mi było po prostu tego odrysować, żeby linia była idealnie prosta. No i robimy sobie też drugi pasek, który będę później zszywać z tym pierwszym, ponieważ na jeden raz mi się nie zmieściło na tej flizelinie, tak jak już mówiłam. Mamy sobie futerko, które też kupiłam ze Straszydeł. Oczywiście do wszystkich produktów będziecie mieć link w opisie, to nie jest żadna reklama, po prostu ja widziałam, że najlepiej kupować, więc kupiłam też stamtąd. Odwracam sobie to futerkową stroną do podłogi, a tą wewnętrzną do góry. No i odrysowuję sobie kredą, najlepiej kredą, albo właśnie mydłem krawieckim, żeby to było delikatne, bo ołówkiem to się bardzo strzępiło, więc nie polecam wam w ogóle żadnym ołówkiem odrysowywać tego. Najlepiej jakąś kredą właśnie albo mydłem. No u mnie mydło by się nie sprawdziło, bo to był bardzo jasny materiał, a to mydło jest białe, więc by nie było tego widać, więc obrysowywuję sobie dookoła i zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Robi się taki cień, proszę państwa. Widać to fajnie, akurat ten różowy i tak to jest od wewnątrz, więc nie będzie tego widać, ale dzięki temu widzimy taki idealny zarys już konika, po którym po prostu będę ciąć. Robimy tak z drugą stroną. Oczywiście w sumie to nie musiałam tego robić, bo tak naprawdę mogłam przykleić najpierw flizelinę i po flizelinie wyciąć, ale wolałam sobie tak.
Ja mam tutaj różne nożyczki, nie wiem, które będą lepsze, tak szczerze, bo te nie są typowo krawieckie, a najlepsze by były takie typowo krawieckie. A te są mega stare, ale powinny zadziałać, bo wiecie, czasem coś, co jest stare, to bardzo dobrze działa, więc zobaczymy, <laughs> czy te zadziałają. Ale chyba najpierw spróbuję tymi zwyczajnymi, wiecie? A, idzie tymi, spokojnie.
No polecam wam najpierw zrobić jakąś próbę nożyczkami na materiale.
Dobra, spróbuję jeszcze tymi, bo może się okazać, że się nie będzie aż tak strzępić, bo chyba to się troszeczkę strzępi. Zrobię wam inny kadr. Chodźcie do mnie, o Boże święty, co tu się dzieje? Zrobię wam może taki kadr. Trudno się tnie materiał, wam powiem, tak szczerze. Nie, te stare w ogóle. Te stare w ogóle nie chcą ciąć. Trochę mnie to stresuje, bo niby to tnę, jest niby git, ale trochę lecą te fufćki z tego. Ja się boję, że to zaraz się rozwali. Ale może te fufćki są normalne, bo patrzcie. I dlatego mam tutaj teraz. Może to jest normalne? Bo jak to tnę, to troszeczkę tego wyleci, tak czy siak, czy bym tego chciała, czy nie. Się czuję, jakbym jajko teraz normalnie, jakbym się obchodziła z jajkiem, tak mnie to stresuje. O nie, nie zrobiłam gdzie zrobić mu pyszczek. Ale dobra, przyłożę najwyżej szablon i sobie ten.
Ostatecznie pyszczek wytnę, jak już sprasuję z flizeliną.
Pierwsza strona chyba jest dobrze. Jezu, jaka jestem cała w tym pyłku! To jest taki kolor, że tego nie widać, ale chyba jest git. Robimy teraz drugiego w takim razie. To się wycinamy drugą stronę. To nam się jeszcze przyda, bo z tego zrobimy uszka. Jeszcze będziemy wycinać chrapki, bo ja chcę zrobić zaawansowane chrapki, ale oczywiście wam pokażę potem O co chodzi z zaawansowanymi chrapkami. A, no i jeszcze na ten pasek, nie? Będę potrzebowała. Jezus, ile tego mam. Ej, patrzcie, mam super sposób, żeby pozbyć się tego futerka. Po prostu macie sobie, o, taki roller. On jest zarąbisty. I sobie rolujecie. On też jest super, jak macie zwierzątka, ale pewnie jak macie zwierzątka, to używacie takich. Ale genialne to jest. O Jezus Maria, moja noga. I chyba nawet nie będę odkurzać, tylko poroluję podłogę, jakkolwiek to brzmi. Ja wiem, że ja to powinnam odkurzaczem zrobić, no ale to działa.
Więc teraz przyszedł czas na nasze paski, które wycięłam z flizeliny. Sobie je po prostu odrysowywałam w ten sposób na materiale, tym oczywiście, który pozostał po hobby horsach. I sobie obrysowywuję kredą, tak jak wcześniej. No i później będę to wycinać i później zszywać razem w jeden taki duży pasek. No i przyszedł czas na prasowanie. Jak widzicie, wzięłam sobie deskę do prasowania, wzięłam sobie żelazko, proszę bardzo. Ustawiłam to żelazko w ogóle na dwie kropki, zależy jaki u was jest w żelazku, ale na ten drugi poziom, czyli dość mały, bo bałam się, że troszeczkę mogę przypalić, tak szczerze.
Próba, związałam włosy bez ciepło i jest już późno. I nie wiem w sumie, chyba źle to sobie postawiłam. Wy się to lepiej postawcie. Generalnie to, co białe wystaje, to się później jeszcze obetnie, ale no najlepiej jakby to było jak najbardziej prosto. Zrobiłam dwie warstwy, tak jak już wcześniej mówiłam, ponieważ ta jest bardzo cienka.
Więc tak, zakładam pierwszą warstwę, oczywiście sobie ładnie tutaj dajcie czas, żeby położyć dokładnie i drugą warstwę oczywiście też. No i zaczynam prasować sobie delikatnie. Na początku mi to aż tak dobrze nie szło, bo miałam bardzo niską tą faktycznie temperaturę, ale wolałam tego nie spalić, więc sobie tak powolutku robiłam i w końcu jak troszeczkę dłużej przytrzymałam, to faktycznie się to ładnie już kleiło. Pamiętajcie, żeby uważać, żeby wam się to nie zgięło. Mi się wydaje, że ten materiał troszeczkę krzywo wycięłam, bo jak widzicie, to z lewej strony mi się trochę skrzywił, ale ten problem się później rozwiąże spokojnie. No i jak widzicie, tutaj wystają kawałki białej flizeliny, ale spokojnie nie przejmujcie się tym. To się po prostu wytnie zaraz, doprostuje wszystko. Ja to właśnie zaraz będę wycinać i zaraz będę robić właśnie pyszczek, bo już flizelina jest przyklejona do materiału. Najpierw sobie nacinam to w szablonie, ponieważ jeszcze nie miałam tego zrobionego. Zaraz sobie to przyłożę właśnie do materiału i będę ciąć w tym samym miejscu, w którym jest wycięty pyszczek na szablonie. Mamy drugą stronę, z którą zrobiłam dokładnie to samo. Przykładamy sobie obie części, żeby sprawdzić, czy dobrze pasują ze sobą, czy dobrze wyglądają. Tak według mnie było już git. Ja sobie tutaj wszystko jeszcze szpileczkami podopięłam, żeby sprawdzić, czy na pewno wszystko jest idealnie. Jeśli były jakieś jeszcze nierówności, to sobie to docięłam nożyczkami. No i używam oczywiście różnych igieł do szycia.
Weźcie sobie różne rodzaje. W międzyczasie zaczęłam sobie robić uszka i proszę bardzo, obrysowuję też szablon, który ja zrobiłam uszek wcześniej. Możliwe, że będziecie mieli link w opisie do tych moich szablonów. Obrysowuję sobie dwa uszka, ponieważ to będzie nasze takie wypełnienie, takie utwardzenie uszka właśnie, jak to będzie później zgięte, to będzie tak to wyglądać. Wycinamy sobie, ja wzięłam z zeszytu starego jakiegoś i oczywiście obrysowuję na materiale cztery takie uszka, ponieważ każde uszko musi być z dwóch stron zszyte oczywiście i też sobie obrysowuję szablon kredą i będę wycinać zaraz. Futerkową stroną do wewnątrz oczywiście będę zszywać. Szyję oczywiście na okrętkę, zresztą tak jak wszystko na tym filmie. Ta środkowa jest na zewnątrz teraz, żeby tych szwów nie było widać, jak się je wywróci na lewą stronę. No i zaczynam szyć i szyję tylko i wyłącznie to zaokrąglenie uszka. Nie szyję dołu. Dół ma być, o, nie zszyty, widzicie? Dół nie jest zszyty, dzięki czemu mogę wywinąć na lewą stronę to uszko, czyli właściwie na naszą prawą stronę tak naprawdę. No i wkładam wycięty wcześniej kawałek papieru, sztywnego papieru. No i tak będzie się prezentować to uszko. Zaraz będziemy je zszywać jeszcze od dołu i później jak je zszyjemy, to jeszcze właśnie zszyjemy je w ten sposób, bo je zegniemy na pół i mamy uszko. Wracając do naszego szablonu, ja sobie zaznaczam, żeby przy szyciu zobaczyć, czy wszystko będzie prosto. Robię sobie takie kreseczki, które będą się łączyć, jak widzicie, na jednej i na drugiej stronie. Mam wszystko jeszcze zespinane szpileczkami. W miejscach sobie robię takie punkciki, żeby miała później jakiś punkt odniesienia, czy wszystko jest dobrze ze sobą zszyte. No i wracamy do naszego paska. Pasek już mam przypięty szpileczkami, tak żeby mi jakoś nie uciekł, bo mi uciekał tak to wcześniej. I będę go zszywać maszyną, żeby była całość tego paska, który właśnie określa nam tą grubość Hobby Horse'a. Mamy już zszyte i jak widzicie, jak zszywałam po jakby lewej stronie, to na tej prawej w ogóle nie widać szwów, jest tylko takie, no co prawda łączenie, jest taka kreska, ale tak naprawdę później to w ogóle nie przeszkadza. Przyłożyłam sobie jeszcze cały pasek, żeby sprawdzić, czy wszystko pasuje, a więc wszystko ładnie pasuje.
Dobra, więc w międzyczasie zrobię sobie chrapki. Chrapki sobie zrobię takie, no, bardziej wymagające jakby, że one po prostu będą wklęsłe, więc najpierw będziemy musieli zrobić takie dwie kieszonki z tego materiału, z którego jest konik, więc ja sobie zrobię, no, mniej więcej takiej wielkości jak nosek.
Potrzebujemy dwóch takich chrapek, no chyba że chcecie, żeby wasz koń miał jedną chrapkę. Robię oczywiście 4 łódeczki, żeby później każdą parę razem zszyć.
I teraz będę zszywać je znowu jakby z wewnątrz, z tej wewnętrznej strony na zewnątrz i później go wywiniemy. Ale na razie zszywamy tylko i wyłącznie tutaj, gdzie jest ta łódeczka.
Ale możecie zrobić też chrapkę Wycinając ją z jakiegoś innego materiału i po prostu przyszywając stricte do konika. Ja akurat sobie wybrałam ten trudniejszy sposób. No i pamiętajcie, żeby z dobrej strony te chrapki przyszyć, bo ja miałam na początku problem, nie umiałam sobie za bardzo tego wyobrazić i źle troszeczkę przyszyłam, ale tutaj macie już pokazane właśnie z dobrej strony. Jedna strona tej chrapki ma być przyszyta do jednej strony Hobby Horse'a, a druga w momencie jak będzie szedł ten pasek, to do tego paska. Żeby chrapki nie były po prostu zaszyte, bo one mają być takim otworem, taką dziurą, gdzie będziecie mogli włożyć palec. Zaznaczyłam sobie mniej więcej miejsca, gdzie ma być chrapka z drugiej strony, żeby były mniej więcej tak samo, ale później i tak mi wyszło krzywo, taki spoiler, ale to nieważne. Przykładam sobie jeszcze raz pasek i robię tym razem takie zaznaczenia na tym Hobby Horsie, gdzie te łączenia będą, ponieważ na tym pasku miałam jednak i więcej niż jedno łączenie. Jak widzicie, tutaj sobie strzałką zrobiłam, gdzie to łączenie mniej więcej ma być, jak jest tak, żeby się jakoś orientować w tym szyciu. No i zaczynamy szyć. Ja niestety miałam tylko i wyłącznie żółtą włóczkę, która była najbardziej zbliżona do koloru mojego Hobby Horse'a, ale wy proszę weźcie sobie idealnie taką samą nitkę najlepiej jak wasz Hobby Horse. No ja nie miałam białej nawet, tylko że ta nitka już musi być troszeczkę grubsza. No i jak widzicie, tutaj się pomyliłam, bardzo się tu pomyliłam, ponieważ no nie zszyłam tej drugiej strony chrapki z tym paskiem, tylko zszyłam po prostu tą pierwszą częścią. Dlatego będę tutaj to rozpruwać. Zaraz wam pokażę, jak to powinno wyglądać. O, tą drugą stronę powinnam zszyć właśnie z tym paskiem, żeby to miało jakikolwiek sens. Ta strona chrapki do tej strony Hobby Horse'a, a druga strona chrapki do paska. No i jak już się zajęłam chrapką i pyszczkiem mniej więcej, no to schodzę coraz niżej w dół, już przechodzę do szyi i sobie wszystko jednak robię ręcznie. Szyję oczywiście na okrętkę, zresztą tak jak wszystko na tym filmie. Jest opcja, żeby to robić maszyną, ale ja trochę nie ogarniałam aż tak maszyny, więc wolałam to zrobić ręcznie. I co, patrzę mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Tutaj z dołu sobie zostawiłam trochę, żeby właśnie móc wkładać to wypełnienie, żeby mi się ręka zmieściła, więc sobie to przymierzcie, żebyście później nie musieli rozpruwać. No i sobie przykładam kolejną część Hobby Horse'a, czy wszystko będzie git, tak mniej więcej. No wiecie, ja milion razy to przykładałam, żeby się upewniać, czy wszystko jest git. Tutaj sobie jeszcze porównuję te punkty, które narysowałam wcześniej ołówkiem, żeby było wszystko git. No i sobie szpileczkami to przypinam, żeby się to wszystko trzymało i w momencie, gdy już przejdę szyciem przez ten punkt szpileczki, to będę odpinać te szpileczki. Zaczęłam szyć i uwaga, najlepiej zaczynać od pyszczka i zaznaczyć sobie kilka takich punktów na pyszczku, jak na przykład w rogu w wargach, to jest najlepsze, żeby sobie to spiąć, tak jak ja tutaj zaczęłam od środka jakby pyszczka, bo tam jest duże ryzyko, że wam się może to pokrzywić. Ja sobie jeszcze w kilku innych miejscach na pyszczku też to przypięłam, przyszyłam lekko, żeby sprawdzić, no Tutaj wyszło nawet spoko, tak mi się przynajmniej tutaj wydaje, że jest spoko. No i z różnych punktów po prostu zaczynam szyć ten pyszczek. Tutaj mamy już w sumie cały pyszczek zrobiony, lekko nam się tutaj skrzywił, dlatego jak wam się gdzieś skrzywi, spróbujcie to jakoś nadrobić czymś innym, czyli na przykład zszyć z drugiej strony troszeczkę bardziej. To jest bardzo trudne do oszacowania, no najlepiej zrobić to prosto, ale w razie czego możecie jeszcze tak to uratować.
Jest źle, ponieważ nie przemyślałam tego. Tu powinno więcej wystawać generalnie, ale może to, nie wiem, przyszyję, bo powinno być tak, o, i wtedy będzie tak fajnie się opatulać. Więc no, trochę zepsułam, ale zobaczymy, może to jakoś naprawię jeszcze. Dobra, ja teraz muszę, bo już mam wszystko zszyte, proszę bardzo. Chyba jest prosty, mam nadzieję przynajmniej, że będzie prosty. Muszę, tutaj troszeczkę sobie zostawiłam, o, proszę bardzo, żeby mógł go wypychać. Muszę zrobić te oczy, ponieważ te oczy, one się wciska tu i jeszcze z drugiej strony od wewnątrz się wciska takie coś, żeby one stały w jednym miejscu. Dlatego muszę to zrobić teraz. Nie wiem, przy wypychaniu będzie to trudne. Tylko najpierw go wywalimy na drugą stronę i zobaczymy, jaki jest właśnie. Zobaczymy, jak on <laughs> wygląda w ogóle, jak go wywalimy na drugą stronę. Chyba go zszyję jeszcze na dole, wiecie. Dobra. Lecimy jeszcze, zszyję go tak, o, gdzieś dotąd, żeby mi się ręka dalej mieściła. Później go zszyję ręcznie jeszcze, jak już będzie wywalony na drugą stronę. Dobra, czas na wywracanie do góry nogami. Znaczy do góry nogami, na lewą stronę, whatever. Te szpilki muszę wyciągnąć z tego pyska, bo to teraz nie ma sensu. Ja w ogóle mój proces myślowy jest taki opóźniony przez to, że ja nie ogarniam. Ja w ogóle nigdy czegoś takiego wcześniej nie <laughs> robiłam. Więc masakra. Dobra, mamy konika. Czuję chyba, że będzie krzywy. Trudno, zobaczymy. Mamy go o tak. Tu, tu, tu. Bierzemy go. Się trochę stresuję, bo ja nigdy tego nie robiłam.
Pamiętajcie, żeby być bardzo delikatnym przy tym, ponieważ każdy szew może wam się troszeczkę rozerwać. Znaczy to jeszcze zawsze można naprawić, ale bądźcie delikatni przy wywracaniu na lewą stronę.
Okej, jest trochę dziwny, ale chyba nie jest najgorszy. Teraz muszę wybrać mu miejsce na oczy.
Więc ja sobie mniej więcej wybrałam miejsce na oczy, sobie malutkimi nożyczkami takimi do paznokci robię dziurkę, bardzo, bardzo małą dziurkę, żeby ten pręcik otoczka dosłownie na styk się przecisnął, ponieważ nie chcę, żeby te oczy latały. Mamy z drugiej strony takie jakby kotwiczki, trzeba to po prostu z drugiej strony od środka przyczepić, żeby te oczy się trzymały. No i mamy też oczywiście drugie oczko, też je sobie tutaj przebijam bardzo delikatnie.
Update, ponieważ oczy są już wciśnięte, ale nie polecam, nie byłam w stanie ja tego zrobić. Mimo że jestem silna, nie byłam w stanie tego zrobić. Więc nie polecam tych oczu ogólnie dla was. Zróbcie sobie normalne, wytnijcie se z czegoś tam. Te oczy w ogóle są trochę krzywo. Ten jest krzywo i ten jest krzywo. Tak ma heterochromię. Najwyżej wyjdzie upośledzony. Już Ziggy mi powiedział, że jak będzie upośledzony, to przynajmniej będzie ciekawy, więc może być upośledzony ten koń, ale już trudno.
Na razie wygląda jak upośledzony.
Brother,
Nie polecam wam tych oczu, bo one serio są upierdliwe. Więc co, zabieramy się do wypychańska. Dobra, mam szpileczki, w razie czego, żeby spiąć później mu pyszczek, bo wydaje mi się, że on może później się otworzyć, a nie chcemy tego. Więc ja mu ten pyszczek, jak troszeczkę go wypcham, to go przypnę. No, na razie mu wcisnę watę w pysio, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Uuu, ale fajne to jest, patrzcie. Jest napisane, co to jest, bo nie pamiętam, co to dokładnie jest, bo to się nazywa jakoś. Oczywiście do wszystkich produktów będziecie mieli link w opisie. Ogólnie napiszcie, czy wam się podoba taki content, ale wątpię. Tyle nerwów mnie kosztował już ten koń, że wątpię, że zrobię kolejnego, ale zobaczymy.
Wypychamy sobie najpierw pyszczek oczywiście bardzo dokładnie.
Dobra, widzę już, że troszeczkę mu tu wata wychodzi, ale ja najwyżej go ręcznie już później wezmę i podszyję. Robię tak, ponieważ oczy są twarde, więc nie chcę, żeby pękły. Więc będę go przyciskać książką, oczywiście grubą książką, którą gdzieś tutaj mam. Przepraszam, koniu, będziesz ściskany, wybacz. Może na razie nie wygląda jakoś pięknie, ale wydaje mi się, że to zależy od procesu. Zaufajcie procesowi, tak? A jak się robią takie, o, zmarszczki, to trzeba po prostu ręką wcisnąć mu tam, wsunąć bardziej troszeczkę, bo tych zmarszczek nie ma być.
No i wypychamy i oczywiście kładziemy książkę na koniku i stajemy na niej, siedzimy najlepiej.
Zaczyna koń pękać w tym momencie tu, dlatego robię po prostu reanimację jego. Widzę, że żółta włóczka się okazała trochę tandetna, ale dobra. Dobra, wrócę do was, jak będzie już wypchany w miarę i będę zakładać kijek. Jak na razie wygląda tak, nie jest taki zły nawet. Wydaje mi się, że, bo na razie to tak wygląda, za wysoko ma oczy, bym powiedziała, ale już trudno. Będziemy wkładać kijek w niego. Około 30 cm ma wychodzić z niego, więc no ja tak sobie też będę patrzeć pod to. Mniej więcej tyle ma wejść. Dobra, to spróbuję teraz dalej wkładać, jakoś dostosuję najwyżej ten patyk.
Pamiętajcie, żeby kijek nie dotykał żadnej ścianki Hobby Horse'a. Musi być między tym po prostu wypełnienie.
Oczywiście mam jeszcze więcej waty, czy co to tam jest, to jest napisane, co to jest.
Uciskamy, upychamy. Pamiętajcie, żeby cały czas tą książką właśnie dociskać, żeby Hobby Horse był jak najbardziej płaski.
Ugniatańsko. Ogólnie koń jest prawie gotowy, w sensie jeśli chodzi o wypchanie. Ja teraz zszywam tutaj te końcóweczki i zaraz będę to jeszcze taśmą izolacyjną, akurat mam białą, więc wydaje mi się, że fajnie się wpasuje. Będę to jeszcze, no, obwijać tą taśmą izolacyjną, żeby było tutaj wszystko stabilne i przejdę już do was, jak będę robić uszka, bo uszka trzeba jeszcze oczywiście przyszyć. No ale na razie tak wygląda. Wygląda trochę jak jakiś mrówkojad czy coś. Jest płaski, ma być płaski, dość, chociaż jest dość gruby, no ale przytyło mu się. Trzeba ją mocno naciągać w momencie, jak się je klei.
No i powtarzamy to kilka razy dookoła.
Wydaje się być git, chociaż nie wiem, czy bym bardziej nie wypchała teraz tego jeszcze. Najwyżej się złapię tutaj nitką Żeby było jeszcze bardziej tutaj zbite, ale ja jeszcze sobie troszeczkę posiedzę na tym.
Dalej już siedzimy na książce i przyciskamy.
No dobra, ogólnie tak to wygląda. Zaraz się zajmiemy uszkami. Może troszeczkę przyszyję jeszcze tutaj, bo jest troszeczkę luźno. Ale wydaje mi się w ogóle, że biała taśma to było zarąbisty pomysł, bo idealnie pasuje do tego konia. Uszy przypięłam sobie na szpileczkach. Wydaje mi się, że jest git tak. Ewentualnie tak, sobie wzięłam szpileczkami i zaraz będę sobie zszywać. Wydaje mi się, że tak będzie git chyba. Takie stojące. Tak się prezentuje z uszkami konik, proszę Państwa. Teraz będziemy robić grzywę i zaraz Wam pokażę, jak się robi grzywę. I nawet spoko wyszedł, kurde. Dobra, więc teraz grzywa. Bierzemy sobie włóczkę i owijamy na czymś takim. Obwijamy bardzo dużo razy, żeby była grzywa po prostu tej samej długości. Później sobie to obetniemy. Ja wrócę do Was, jak będę miała już trochę tej grzywy.
Obwijamy, obwijamy.
Dobra, wydaje mi się, że tyle wystarczy. Najwyżej sobie dorobię później jeszcze więcej. Bierzemy sobie w tym momencie i obcinamy. Później zawsze możemy sobie dostosować jeszcze tą grzywę, jak już będzie na koniu, więc easy.
No ja dość grubo to zrobiłam i dlatego miałam problem z cięciem.
Dość dużo się tego zrobiło, ale dobra, mamy nasze włosy. Więc ja sobie biorę jeden taki. Teraz jak mamy konia, to ja tutaj sobie go zawiążę, ten sznureczek ładnie. Tutaj sobie go przyszyję i tutaj na samym dole. I wrócę do Was, jak już będę miała to przyszyte, co robimy dalej z grzywą.
Bierzemy sobie kilka kosmyków, to zależy od Was. Ja sobie wzięłam po 4. Wy możecie wziąć nawet więcej albo mniej. Składam je na pół wszystkie, żeby były równo. Wkładam je tą pętelką pod sznurkiem i zawiązuję na taki supełek. Zaraz zobaczycie. Biorę sobie tutaj tą resztę, o, i sobie dociskam i właściwie się robi taki supełek dosłownie. I możemy sobie tą grzywę dalej przesunąć do góry. I robimy tak z kolejnym i z kolejnym i przesuwamy do góry i przesuwamy do góry. I jak widzicie, tworzy się bardzo fajna grzywka, która no robi mega super efekt. Nie spodziewałam się. W ogóle bardzo fajną włóczkę wybrałam, była taka bardzo gęsta. Tutaj sobie jeszcze dostosowywuję, gdzie będę chciała przyszyć tą grzywę, ponieważ teraz będziemy ją przyszywać. Ten sznurek nie bez powodu był na początku luźny, ponieważ chciałam, żeby jak najwięcej się zmieściło tych włosów, a teraz dopiero będziemy je przyszywać. Ile razy chcecie, jak często chcecie. Ja to zrobiłam dość często, po prostu przyszywamy tutaj tą grzywę do szyi. Ja sobie szłam z dołu do góry, tak mi było po prostu najłatwiej. I tak naprawdę przyszyłam przy każdym kosmyku włosów, po prostu uznałam, że to będzie najbezpieczniejsze.
Dobra, uwaga, jesteście gotowi? Został jeden mały detal tylko, ponieważ tak się prezentuje konik. Może mieć grzywę tak, może tak. Na razie ma bardzo długą grzywę, ale właśnie chcę to zmienić. Chcę zaraz mu trochę przyciąć tą grzywę, bo tak to wygląda, jak się już tutaj wszystko zszyło. Oczywiście ma heterochromię.
Ma nosek, no tutaj widać ma nosek. Ej, i nawet spoko wyszedł. Znaczy teraz widać w sumie, że ma trochę przykręconą głowę. Ale ogólnie, jak na pierwszy raz chyba git. Jeszcze mu obetnę grzywkę ładnie, krócej i wam pokażę efekt końcowy z grzywką. Dobra, chyba już. Tak go przycięłam. Wydaje mi się, że spoko wygląda. Tutaj ma grzywkę właśnie. O, nie wiem czy... Chyba krócej bym już nie dała. O, ale sztos. Wiecie, która jest godzina? Nie chcecie wiedzieć, która jest godzina, tak szczerze. Może jeszcze się zajmę kiedyś cieniowaniem tej grzywy tutaj, tej grzywki, żeby była tutaj krótsza, ale się jeszcze zastanowię. Na razie to tak zostawię. No, tak się prezentuje. O, bardzo ładnie się prezentuje, jak tak jest. Uuu, ma też na obie strony. Ej, też mega cute. W ogóle ta włóczka jest bardzo fajna, bardzo taka gęsta. Chcecie wiedzieć, która jest godzina? Bo nie wiem, czy chcecie wiedzieć, która jest godzina. 5:24. I skończyłam. Trzeba przyznać, że tyle się namęczyłam, ale bardzo jestem dumna z tego. Jestem mega dumna. No widać tutaj troszeczkę niedociągnięć, lekko jest krzywy. Ogólnie piszcie, czy byście chcieli kupić takiego konia, ale to jest w ogóle pierwszy mój koń. Pierwszy, pierwszy, pierwszy hobby horse. No a ja dziękuję wam bardzo za oglądanie i oczywiście przesyłam wam gorące pozdrowienia.